Samego ustawiania Wam nie pokazuję, bo to jest, myślę, że zabiera zbyt wiele czasu pokazywanie każdego elementu. Sam laser ma w sobie kąt 90 stopni, więc sobie ustawicie płaszczyznę jednej, drugiej ściany. A jak to wygląda później? Wygląda to w sposób następujący. Tak jak widzicie na łacie, grubość tynku zgadza się, przykrywa nam wszystkie elementy. Tak samo tutaj. Widzicie, na kablach jest odpowiednia grubość tynku, żeby nie było też za mało, żeby te kable później nie przebijały. I teraz tak, zauważyłem, że chłopaki działają na jednym laserze. Jeśli już poszedłeś w ten krok, że zakupiłeś sobie laser do pracy, nie mówię o amatorskim wykonywaniu. Warto zaopatrzyć się w drugi, a jak ktoś ma większą firmę, drugi, trzeci i czwarty. Dlaczego? Mamy ustawiony ten jeden kąt z tym, gdzie ten kąt będzie nam przechodził na łazienkę z automatu. Zawsze pamiętajcie, wybierajcie sobie najdłuższe ściany i od tych się bazujcie, żeby później wam wszystko ładnie wychodziło. Czekaj, miły. Mógłbyś, przyjacielu, zabrać te nasze ciuszki do auta, a ja tutaj ustawię kąta. I teraz tak, żeby sobie ten kąt przerzucić tutaj, w tą stronę, tak jak widzicie, jak widzieliście przed chwilką, macie tu już określoną grubość. Nie wiem, czy wy widzicie. Tu już jest ta krawędź wypuszczona, ja widzę ją z jednej, z drugiej strony, czyli tak jak tutaj widzicie, na przykład jest jedna linia, ona przecina się przez całą długość. Drugi laser, też się odniosę później jakoś do tego, dlaczego te lasery są w takim stanie, jak są. Bo też były jakieś takie spaczone komentarze, że strasznie brudne. Myjemy je w miarę jak najczęściej, ale zobaczycie później przy samej pracy, dlaczego one tak bardzo intensywnie się brudzą. I teraz nie wiem, czy widzicie, dlaczego ja używam właśnie sobie na zmianę czerwony z zielonym. Dlatego, aby linie, które widzę, żeby mi się pokrywały. Jak mam dosyć długą odległość i miałbym dwie zielone wiązki, widać to by było, ale przy czerwonym i zielonym jest to lepiej widoczne. Więc możemy sobie ustawić tam idealnie. Ustawiamy sobie tutaj idealnie, żeby nam ładnie to się przecięło.
Czasami tutaj milimetr robi różnicę, bo później tutaj nam może nie wyjść. I tak jak widzicie, spójrzcie jeszcze, żeby tak było, stało się dokładności zadość. Tam się pokryły, tutaj się pokrywają, tutaj nam się pokrywa, czyli dwie wiązki się przecinają i kąt 90 stopni, który nam tutaj wychodzi, mamy w tym miejscu, mamy grubość około 1,5 cm. Czyli dzięki zastosowaniu dwóch od razu mamy wyprowadzony jeden kąt, drugi kąt. Wchodzimy do łazienki, mamy już od razu też przygotowany kąt i to samo ma się później tego pomieszczenia. Jeśli tu ustawimy sobie te drzwi, tak samo z drugiej strony będziemy mieli już od razu kąty. Sposób bardzo prosty, bardzo czytelny. Jeśli ktoś naprawdę nie potrafi tego odczytać, no już chyba prościej tego nie potrafię zobrazować. W każdym bądź razie ja prywatnie, osobiście, jeśli ja zaczynam pracę, dwa mam zawsze przy sobie, trzeci służy mi do poziomów górnych, jeśli takie są potrzeby, bo czasami musicie zrobić jeden ciąg jakiejś tam określonej pracy, ustawiacie sobie kąty i potrzebujecie jeszcze gdzieś poziom sobie utrzymać. Na przykład przykładowo tu znalazłby się podciąg, chcielibyście przy jednej pracy, przy jednym ustawianiu, żeby sobie tego nie rozkalibrowywać, zakładacie sobie krawędzie, macie tutaj przykładowo podciąg, ustawiam sobie na określonej wysokości trzeci, wyznaczam mi poziom górny i mam wszystkie tematy pozamykane. Tak to wygląda, utrzymana wszędzie, w każdym miejscu jest linia, przekątne się zgadzają, można wyznaczyć. To mamy narożniki. Miły, weź może idź na zewnątrz, co, bo narobisz hałasu, ja chcę, żeby to trochę, wiesz, pociągnąć ten temat, żeby później nie było jakichś tam niedomówień, nie? Dobra, jeśli chodzi o narożniki, zaraz zobaczycie, dlaczego to się tak wszystko bardzo brudzi. I ile czasu zajmuje nałożenie narożników. Narożniki stalowe, też były jakieś pretensje odnośnie gipsu. I teraz patrzcie, w momencie, kiedy ja sobie tutaj nakładam ten gips, nie kładźcie go tak szeroko, załóżmy tam co metr, Żeby później ten sam narożnik Wam się tak nie skręcał. I każde takie, bo tutaj nie ma czasu, albo pracujemy, albo się bawimy. I każde takie chlapnięcie, każde spadnięcie materiału, który spadnie nam tutaj, brudzi nam ten sprzęt. I dlatego wygląda jak wygląda. Ale dobra, jak wygląda sam proces nałożenia narożnika. I teraz tak. Widziałem tam jednego asa, który przycina narożniki. No, już nic głupszego zobaczyć też nie mogłem. Macie cały narożnik w całej linii, ustawiacie, wkładacie, dopychacie sobie delikatnie. I teraz tak, to co ta krawędź, która Wam się tutaj pojawia, czyli ten kąt 90 stopni, który widzicie na dole. Wy musicie go zobaczyć na przecięciu narożników. Zacznę od góry. Spójrzcie. I teraz, o, taki na przykład nadmiar materiału spada Wam na dół. No i sprzęt jest brudny, więc taka odpowiedź na komentarze. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. W każdym bądź razie spójrzcie. Jest dzióbek. Macie taki dzióbek. Cyk. Raz. Dwa. To już nawet na palcu widać, jak to wychodzi. 3. 4. Koniec. Narożnik jest ustawiony. Jeszcze znajdę Wam łatę, żeby Wam pokazać, czy jest dokładnie. Ale w każdym bądź razie korektę taką ostatnią zawsze musicie sobie zrobić poziomicą, skontrolować to, z tego względu, że tak jak mówię, laser laserem, on pomaga, ale sprawdzić sobie, ładnie skontrolować wszystko trzeba. I tutaj już nie ma szukania tych wymiarów, szukania tak w ten sposób przekątnych i tak dalej. Macie od razu do lasera ustawione. I teraz ten gips na przykład, ten, który spadł tutaj na dole. Zdarza się, że spada, o tak jak na przykład tutaj, widzicie, już świeży materiał spadł. I po całym dniu, po całej takiej akcji sprzęt jest zapieprzony. Dlatego wygląda tak, jak wygląda po tylu latach. Dobra, o. Okej. Jeden narożnik załatwiony. Jedziemy z drugim.
Narożniczek, narożniczek. Może wystawać, później się go przytnie. Nie będę już teraz tutaj świrował z tym przycinaniem, bo szkoda też. Chociaż nie. Nie zmieści mi się, dobra. Ja używam nożyczek stanleyowskich, prostych, nie prawych, nie lewych, a prostych. One sprawdzają się najlepiej, jeśli chodzi o tynkarstwo, bynajmniej w moim przypadku. Miłosz, liczba osób, które nas stale ogląda, którzy nas zasubskrybowali, jest to 5555 osób. Dziękujemy. Czekamy na 6666. Ty szatański. Same szóstki, o Jezu, strasznie może być. Dobra. Dzięki bardzo. Do zobaczenia.